W historii każdego miasta są epizody związane z wybuchem epidemii chorób mieszkańców i tak też w Żaganiu na Dolnym Śląsku wybuchły epidemie w średniowieczu i epoce nowożytnej. Znajdujemy się na przedmieściu żagańskim. W literaturze również zapisane jest jako przedmieście szprotawskie i bożnowskie. Jest to teren dawnego kompleksu poszpitalnego Świętej Doroty. W średniowieczu w tym szczególnym miejscu został ufundowany obiekt sakralny, kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża, który w dziewiętnastym wieku upodobała sobie księżna Dorota Maria de Talleyrand-Périgord, która przebudowała w stylu neogotyckim i obiekt ten dzisiaj również pełni funkcję mauzoleum książąt żagańskich. W wiekach średniowiecznych to szczególne miejsce posiada wątek fundacji książąt żagańskich rodu Piastów. Księżna Mechtylda, żona Henryka czwartego Wiernego, funduje obiekt murowany, Kościół Świętego Krzyża, również szpital pod tym samym wezwaniem. Na przestrzeni wieków budynek sakralny przechodzi z rąk do rąk. Jest to świątynia katolicka i świątynia ewangelicka. Świadkiem tamtych wydarzeń są do dzisiaj zachowane tablice epitafijne, które znajdują się przy elewacji Kościoła Świętego Krzyża. Od samego początku obiekt jest pod opieką domu książęcego. Na przestrzeni wieków opiekują się nim rodzina Lobkowiców, Bironów. Ostatecznie w dziewiętnastym wieku opiekę nad tym obiektem przejmuje księżna Dorota, która kilkukrotnie odwiedza to, to interesujące miejsce historyczne, jak również miejsce pochówku jej najstarszej siostry, księżnej Wilhelminy. Pierwsze spotkanie, wizyta w tym obiekcie odbyła się w tysiąc osiemset czterdziestym roku, dwudziestego pierwszego czerwca. I wówczas podjęła inicjatywę odbudowy kościoła i na cele pochówku rodziny książęcej o wyznaniu katolickim.
Pierwsze prace rozpoczęto w czerwcu tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku. Książęcy architekt na każdym etapie inwestycji konsultował się z fundatorką. Jednak prace na ogromną skalę mogły być dopiero zrealizowane w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, kiedy to dwór książęcy wykupił ziemię wokół kościoła, które należały do fabrykanta żagańskiego Willmana. Pierwszy zakres robót był dość skromny. Zmodernizowano dzwonnicę na kościele Świętego Krzyża, który ukończono w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. Jednak rok później nowy architekt książęcy Leonard Dorst mógł dopiero wprowadzić nowoczesną architekturę, jak na tamte czasy, styl neogotycki. Pierwszy zapis w księgach książęcych wizyty architekta zapisano pod datą siódmego grudnia tysiąc osiemset czterdziesty siódmy rok. Realizacja całego przedsięwzięcia była podyktowana warunkami historii lokalnej, w nawiązaniu do fundacji księżnej Mechtyldy, co też wielokrotnie wspominałem. Leonard Dorst miał doskonały przygotowany warsztat architektoniczny w oparciu o sztukę gotycką. Pozyskał to z terenów Królestwa Bawarii, z Norymbergi i z Ratyzbony. Również architekt wprowadził pewne nowatorskie rozwiązania konstrukcyjne, które możemy zobaczyć w nawie głównej, na sklepieniu krzyżowo-żebrowym, które zostało wykonane z drewna. Szczególnym elementem sztuki gotyckiej jest sakramentarium, które zostało wzorowane z kościoła świętego Wawrzyńca z Norymbergi. I w ten sposób architekt wskazał symbolicznie miejsce w prezbiterium tutejszego kościoła, miejsce dawnej kaplicy drewnianej pod wezwaniem świętego Wawrzyńca, która była przekazana dla trędowatych. Fundatorka włączyła się w cały projekt modernizacji kościoła Świętego Krzyża.
Wielokrotnie podróżowała do Berlina w nawiązaniu kontaktu z, berlińskich, z berlińskimi artystami kręgów króla pruskiego Fryderyka Wilhelma czwartego. Jeden z nich był malarz Karl Begas, który w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku wykonał to oto piękne płótno Ukrzyżowanie Pana Jezusa. Malarz działał dla rodziny królewskiej, jak również wykonywał dla znamienitych fundatorów na terenie Prus. Jego dzieło możemy podziwiać między innymi w katedrze ewangelickiej w Berlinie, w kaplicy Chrztów i Ślubów. Jego dzieło przedstawia, przedstawia zesłanie Ducha Świętego. Również jego dzieła malarstwa będziemy mogli zobaczyć w kościołach na terenie Poczdamu. Drugim artystą z kręgów berlińskich był rzeźbiarz Bernard Affinger, uczeń Chrystiana Daniela Raucha, który wielokrotnie spotykał się z księżną Dorotą w Berlinie, w swoim warsztacie, zakładzie. I tam też nastąpiło podpisanie umowy. Niemalże do końca dni księżnej Doroty artysta wykonywał systematycznie rzeźby dla całego kompleksu szpitalnego świętej Doroty do momentu, do czasu śmierci księżnej Żagańskiej, do tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. Fundacja Żagańska miała nie odstępować od fundacji królewskich w Berlinie, w Paryżu i Wiedniu, co też możemy dostrzec to w architekturze zewnętrznej kościoła, na jej fasadzie. Między innymi wiemy na pewno, że we wnękach, gdzie dzisiaj jest biała farba emulsyjna, była niegdyś błękit, ultramaryna, naturalny kolor, który w tamtym czasie był dwa razy droższy od złota. Jeszcze jednym szczególnym elementem sztuki były okna witrażowe, które przedstawiały wizerunki świadków ukrzyżowania Pana Jezusa, apostołów, które zostały zamontowane w nawie głównej. Natomiast fundatorka wskazała, aby okna witrażowe w prezbiterium przedstawiały wizerunki świętych imiennych patronów Kościoła Świętego Krzyża od czasów Mechtyldy do współczesności, do książąt rodu Biron.
Inwestycja modernizacji kościoła w stylu neogotyckim zakończyła w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Jednak uroczystości konsekracyjne zostały zorganizowane dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku na prośbę księżnej Doroty. I na tą okoliczność z Wrocławia przyjeżdża biskup Melchior von Dickenbrock, który dokonuje tej uroczystej konsekracji kościoła. I na tą okoliczność architekt Leonard Dorst maluje litografię przedstawiającą ten oto zabytek. Również w czasie konsek- uroczystości konsekracji książęcy architekt wręcza biskupowi ten oto klucz na to, aby mógł wkroczyć pierwszy do wnętrza tej świątyni i dokonać konsekracji. W niegdyś na balustradzie chóru ustawiono wszystkich rzemieślników, którzy działali przy odbudowie kościoła. Proboszcz parafii miejskiej August Nikiel wskazał potrzebę wydrukowania kazania biskupa, które odbyło się we wnętrzach tego kościoła. Jednak najważniejszym elementem dzisiejszego zabytku są trzy sarkofagi książęce. Jedną z pierwszych osób, które były pochowane w kościele, była księżna Wilhelmina Żagańska, najstarsza siostra fundatorki, która zmarła w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku w Wiedniu. I na czas modernizacji wnętrza została pochowana pod posadzką prezbiterium kościoła. Kolejnie następnie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku zmarła fundatorka, księżna Dorota Maria de Talleyrand-Périgord. Pod koniec dziewiętnastego wieku w tym kościele został pochowany jej syn, spadkobierca, książę żagański, Napoleon Ludwik Talleyrand-Périgord. Wiek dwudziesty nie był łaskawy dla tego zabytku. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku ostatni raz przyjeżdża do Żagania potomkowie księżnej Doroty. Przyjeżdża córka księcia Napoleona Ludwika z okazji setnej rocznicy urodzin.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, po pierwszej wojnie światowej, zmieniła się polityka władz niemieckich i też zostało zlikwidowane, czy rozpoczęto proces likwidacji lenna tronowego Księstwa Żagańskiego, co też skutkowało tym, że były przekazane mniejsze środki na utrzymanie, na zachowanie zabytku. Co więcej, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku kościół i jego otoczenie zostało włączone w majątek parafii miejskiej. Jednak sytuacja po drugiej wojnie światowej była drastyczna w skutkach. Sytuacja po drugiej wojnie światowej dla tego zabytku kościoła, mauzoleum książąt żagańskich jest trudna i dość skomplikowana. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wnętrze kościoła systematycznie jest praktykowane jako prosektorium szpitala powiatowego w Żaganiu. Taka jest relacja mieszkańców Żagania. Państwo polskie po drugiej wojnie światowej wszystkie obiekty sakralne włączyły w majątek Skarbu Państwa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku powołano Urząd do Spraw Wyznań. Parafia lokalna, miejska pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku podejmuje pierwsze korespondencje, aby odzyskać kościół i włączyć w struktury parafii. Bezskutecznie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku ówczesny proboszcz parafii, ksiądz Eugeniusz Kapusta, postawił wszystko na jedną kartę. Podjął na szeroką skalę odzyskanie kościoła Świętego Krzyża dla parafii miejskiej. Koresponduje z dyrekcją szpitala powiatowego, władzami wojewódzkimi i miejskimi. Narasta konflikt, który spowodował, że piętnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku decyzją dyrekcji szpitala kościół zostaje zamknięty dla mieszkańców Żagania, dla wiernych i zostaje wprowadzony zakaz odprawiania mszy świętej w niedzielę o godzinie szesnastej. W trybie natychmiastowym parafia miejska pisze list in-, o interwencję do kurii wrocławskiej. Z kolei ta kuria pisze list do najwyższych władz ministerialnych w Warszawie, do Urzędu do Spraw Wyznań, jak również do Episkopatu Polski. Konflikt narasta. Odbywają się liczne spotkania w Warszawie w sprawie Kościoła Świętego Krzyża i zażegnanie konfliktu między Kościołem katolickim a władzami komunistycznymi na szczeblu lokalnym. Bezskutecznie.
Po piątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku zostają zdemontowane witraże zabytkowe z dziewiętnastego wieku, z czasów księżnej Doroty. Jedynym dokumentem, który potwierdza ten fakt, jest zdjęcie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku z piątego listopada anonimowego fotografa. Odwilż nastąpiła dopiero na początku lat osiemdziesiątych. Ówczesny sekretarz miasta Wiesław Jurga przekazuje decyzję na ręce proboszcza parafii dużego kościoła, księdza Eugeniusza Kapusty, na to, że miasto i władze komunistyczne dobrowolnie oddają Kościół Świętego Krzyża dla Kościoła katolickiego. Pierwsze kroki pisma ze strony parafii miejskiej było to, żeby odzyskać obiekty ruchome z wnętrza Kościoła Świętego Krzyża, które od lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku są przechowywane w magazynie Muzeum Martyrologii Alianckich Jeńców Wojennych w Żaganiu. Rok wcześniej, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze Oddział w Żaganiu przechowuje tymczasowo za zgodą konserwatora wojewódzkiego jedną, jedną rzeźbę z wnętrza kościoła. Również pod koniec lat sześćdziesiątych z ołtarza głównego zostaje zdemontowane płótno przedstawiające ukrzyżowanie Pana Jezusa i zostaje przechowywane w kościele Piotra i Pawła. Ksiądz Eugeniusz Kapusta nie rozstrzyga sprawy, nie, nie wyraża zgody na to władze komunistyczne i konserwatorskie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, szóstego stycznia, erygowano nową parafię w Żaganiu, w dzielnicy Moczyń. Ksiądz Władysław Kulka za porozumieniem proboszczem księdzem Eugeniuszem Kapustą przejmuje Kościół Świętego Krzyża w majątek parafii Świętego Józefa i ten obiekt jest kościołem filialnym. Pierwsze korespondencje po podpisaniu umowy przekazania są związane z obiektami ruchomymi, które nadal są przechowywane w magazynie Muzeum Regionalnym. Jednak interwencja w latach osiemdziesiątych nie dała żadnych skutków. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku kolejna interwencja u konserwatora wojewódzkiego nie dała żadnych rezultatów. I ta sprawa do dnia dzisiejszego nie jest rozstrzygnięta.
To symboliczne miejsce w historii Księstwa Żagańskiego, związane z pochówkiem książąt żagańskich. Ma jeszcze wiele do odkrycia, wiele faktów minionych wieków, jak również tej historii współczesnej. Jednak trudna sytuacja po drugiej wojnie światowej przyczyniła się do tego, że romantyzm, który reprezentowała księżna Dorota, księżna żagańska, została zrównana z ziemią. Ideą sztuki wnętrza w stylu neogotyckim było zaprzedstawienie świadków minionych wieków, a zarazem sędziów współczesnego pokolenia. Tylko kto ma dzisiaj sądzić?